Wojownicy to klasa postaci, która zdecydowanie najczęściej jest wybierana, jeżeli chodzi o returninga. Ale czy aby na pewno nią dobrze gracie oraz wasz build jest kompatybilny z tym, jak powinno się grać? Jeżeli stoisz przed dylematem, którą gildię wybrać pod siłę, która gildia byłaby najlepsza, to najlepiej trafiłeś. Powiemy sobie dzisiaj o plusach i minusach gildii pod siłę w Returningu 2.0 Alternative Balance. Zapraszam do oglądania. Aha, jeżeli chciałbyś więcej odcinków tego typu, czyli statystyki, siły, zręczności oraz resztę rzeczy, których można oczywiście powiedzieć, to tak naprawdę te oceny bardzo motywują do tworzenia tych materiałów. Jest to naprawdę miłe, że od ostatnim materiałem tyle zrobiliśmy ocen, także jest ich bardzo, bardzo dużo, za co wam dozgodnie dziękuję. Ja dłużej nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Idąc tym wszystkim po kolei, aby wszystkie dodatki względem tego filmu wam się oczywiście zgadzały, potrzebujecie mieć najnowsze aktualizacje, które są w języku polsko-angielskim. Te aktualizacje nie są jeszcze skończone, aczkolwiek o tym dowiecie się w filmie instalacyjnym, który będzie również w opisie. Zapraszamy do aktualizacji, ponieważ wiele zmian odnośnie innych wersji gry są kolosalne i generalnie aktualizując grę, raz, że będzie wam chodzić lepiej, a dwa, że będziecie mieli rzeczy, które po prostu są nie tyle ułatwieniem, a po prostu zbalansowaniem całej rozgrywki. Podstawowe gildie, które będziemy rozróżniać, jeżeli chodzi o siłę, jest to oczywiście Strażnik Miejski, Paladyn, no i rzecz jasna Strażnik Świątynny w obozie Bractwa. Tutaj ogromnym wpływem na to, jakim stylem będziemy się posługiwać, będzie miała znaczenie gildia. Mamy tutaj styl miecz i tarcza, broń dwuręczna, a także kusza. Tutaj celowo pomijam opcję jednoręcznych mieczy jako samoistne, czyli bez tarczy, ponieważ jest to kompletnie bez sensu, ale to oczywiście o tym powiem. Aby bardziej zrozumieć mechanikę wojownika, warto wspomnieć tutaj, że każdy z pancerzy na danym poziomie ma odpowiednią wagę i od właśnie tej wagi oraz cięższego ekwipunku, to znaczy miecz, kusza, w zależności co mamy ubrane, spada nam odpowiednia wytrzymałość. Teraz zwróćcie uwagę, są to trzy pancerze, które są na ten sam poziom, mianowicie jest to lekki pancerz Strażnika Świątynnego, jest to ciężki pancerz Najemnika oraz Strażnika Straży, czyli to jest ciężki pancerz Straży. Teraz co warto tutaj wspomnieć, mianowicie waga w dwóch pancerzach, czyli Strażnika oraz Najemnika jest dosyć wysoka, czyli wynosi to już 3.
Te pancerze możemy zdobyć niemalże jednocześnie w tym samym etapie gry, jeżeli chodzi właśnie o te trzy pancerze. I teraz zwróćcie uwagę na to, że każdy z pancerzy różni się statystykami oraz tym, ile na przykład dostarcza nam zdrowia. Tak jak widać, pancerz dostarcza nam najmniej defa, ale daje nam najwięcej zdrowia, przez co jest też najbardziej lekki. Teraz pancerz najemnika jest pośrednim pancerzem, daje nam też zdrowie, ale jest cięższy od strażnika świątynnego, lecz jest tak samo ciężki jak strażnika straży. Teraz ciekawostka, pancerz strażnika znowu nie daje nam żadnego zdrowia, lecz daje nam same statystyki defa. Zobaczcie, jak ważnym elementem w tym wszystkim jest wytrzymałość. Zakładając ciężki ekwipunek, czyli miecz, tarczę oraz ciężką zbroję, wytrzymałość będzie nam bardzo wysoko spadać, przez co jeżeli spadnie do zera, redukując się do zera, nasze obrażenia będą również spadać ze stopniem wytrzymałości. Teraz, jeżeli założymy do tego kuszę, no to wniosek jest chyba oczywisty. Jeszcze jedna bardzo ważna uwaga, mianowicie hełmy nie wliczają się w spadanie wytrzymałości. Nie są w ogóle brane pod uwagę, więc w tym wypadku nie musicie się martwić. Będąc paladynem mamy możliwość używania run drogi walki oraz leczenia. Są to runy zastępujące m.in. kusze. Mamy tutaj też drogę leczenia, która jest bardzo mocna oraz zdejmuje efekty negatywne przypisane nam przez moby, a także specjalny buff, który zwiększy nam odporności magiczne oraz zwiększy obrażenia względem nieumarłych. Podsumowując paladyna Strażnika Miejskiego do plusów: dobre zbroje, dobry zarobek będąc w straży, runy leczenia oraz walki, darmowa nauka tarczy jako paladyn, podwójna karma Innosa, na przykład za modlitwę, buff zwiększający def magiczny. Teraz jeżeli chodzi o minusy, ciężkie zbroje, brak ciekawych mieczy gildii z wyjątkiem poza paladynem, brak możliwości zarobku jako paladyn, tracimy zarobek, jeżeli już przyłączyliśmy się do paladynów, karma u Beliara zupełnie jest niepotrzebna, preferowany build miecz i tarcza, ponieważ dwuręczna niestety odstaje i to bardzo dużo. Natomiast jeżeli chcemy wybrać najemnika, tutaj drogi rozwoju będą tak naprawdę otwarte względem jednoręcznej tarczy oraz dwuręcznej. Nie ma tutaj większego znaczenia. Poza tym, że dostając w dupę od wytrzymałości, tłumacząc to na wcześniejszych przykładach paladyna, będziemy mieli tutaj możliwość wykucia też jednoręcznych mieczy z magicznej rudy oraz dwuręcznych z magicznej rudy. One rekompensują obrażenia względem tego, ile wytrzymałości stracimy. To znaczy, Obrażenia z magicznej rudy będą bardzo, bardzo mocne i są praktycznie dostępne tak naprawdę już od drugiego rozdziału gry, przez co grając z takim najemnikiem będzie nam dużo łatwiej.
Grając po stronie najemników
W tym stosunku. Już w trzecim rozdziale mamy możliwość u Kaleda zakupienia specjalnych broni dwuręcznych, które są bardzo mocne na tym etapie gry, praktycznie przewyższają obrażeniami oraz przebiciem pancerza pozostałe bronie dostępne na dany moment. Trzeci rozdział dla najemnika przynosi również dodatkowy bonus u Sagity, która za darmo uczy nas lepszego posługiwania się potkami do życia.
Podsumowując wszystkie plusy i minusy najemnika, najlepszy zarobek w grze, chodzi o gildyjny, nauka mieczy z magicznej rudy, zarówno jedno- czy dwuręcznych, lepsze używanie potek do życia, czyli bonus od Sagity, mocne pancerze, najmocniejsze bronie dwuręczne do kupienia u Kaleda, to są specjalne bronie właśnie dla najemnika, brak ograniczeń buildowych, czyli granie zarówno pod jednoręczną czy dwuręczną sprawia taką samą satysfakcję. Minusy tej postaci: ciężkie zbroje, głównie kłopoty z wytrzymałością, brak pensji u Onara zostając łowcą smoków. Dołączając do obozu bractwa musimy pamiętać, że granie pod miecz i tarczę jest niemożliwe. Jest to największe ograniczenie tej gildii i kompletnie nie przypisuje nam gry do tego buildu. Mianowicie wszystkie bronie, które będziemy mieli dostępne, czyli gildijne, są to bronie dwuręczne, zwiększające nam zdrowie. Podobnie jak Paladyn, mamy możliwość używania run tutaj leczących oraz atakujących, z wyjątkiem tego, że ta klasa postaci nie ma swoistego buffa względem run.
Jako strażnik świątynny otrzymamy dodatkowy bonus regeneracji wytrzymałości związany z tą gildią. Jest to dodatkowy bonus, a także zbroje będą najlżejsze w stosunku innych klas postaci wojownika, przez co granie pod dwuręczną będzie niezwykle fajne i łatwe.
Bonusem
Bonusem gildijnym będzie tutaj dla nas wypalenie skrętów. W zależności od jakiego skręta wypalimy, zwiększymy swoje zdolności obrony, a także spowolnimy czas, który da nam możliwość na wyprowadzenie precyzyjnych ciosów oraz obrony, gdyż jeżeli spowolnimy czas, po prostu mamy większą szansę na reakcję na to, czy zablokujemy przeciwnika. Myślę, że jest to bardzo istotne względem bardzo silnych bossów.
Podsumowując plusy i minusy Strażnika Świątynnego, skręty poprawiające defa czasowo oraz spowalniające czas, miecze do życia, dobre zbroje, lekkie zbroje, runy leczące oraz runy walki, które nie mają żadnych ograniczeń, bonus regeneracji wytrzymałości od gildii, brak ograniczeń odbierania darów Innosa czy Beliara. Jeżeli chodzi o minusy, brak możliwości grania pod broń jednoręczną oraz tarczę, brak zarobku gildii, czyli stała pensja od jakiegoś NPC. Jeżeli odcinek Ci się spodobał, to mam nadzieję, że nie będziesz obojętny i zostawisz jakąś ocenę.
NPC-ta.
Ja mam nadzieję, że to wszystko Wam się przyda. Myślę, że wspomniałem też tutaj o wszystkim, o czym w sumie mogłem wspomnieć dotyczących tych gildii. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie.